To, że gospodarstwo domowe pilnują i rządzą pieniędzmi.
Zawdzięczamy im miłość. I w sumie nie wiem, co jeszcze można. Nie wiem, naprawdę.
To, że mogą spełniać nasze marzenia, nasze pokusy, nasze rozkosze i tak dalej. Także wszystko, drodzy panowie.
No miłość i szczęście.
Kobieta spaja całą rodzinę, pomaga wszystkim, jest taką ospoją, takim spokojem. Myślę, że to im zawdzięczamy najwięcej, takie ciepło rodzinne.
No kurczę, no miłość, ogólnie, nie wiem, wsparcie w różnych sytuacjach. No i ogólnie pozytywne myślenie, bo dzięki nim po prostu no, czujemy, że żyjemy.
Pewnie dużo i wszystko, no ale chyba trzeba byłoby mężczyzn spytać, a nie kobiety.
Pomoże we wszystkim przecież i od rana przytuli do pracy, naszykuje kanapki, obiad ugotuje, wypierze. No mężczyzna by był niczym bez kobiety, a kobieta niczym bez mężczyzny. Także życzę im wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet. Żeby tak dalej. Nic się nie musi zmieniać.
Wszystko, nie wiem. Pomóżcie mi.
Nie mam... Dzieci, tak. Dzieci. No i... No wszystkiego, jesteśmy najlepsze.
Nie byłoby dzieci? <laughs> No nie wiem, jak odpowiedzieć, nie wiem co odpowiedzieć, no.
Dlaczego by nie było bez kobiet?
Związków małżeńskich. <laughs> No, wiele rzeczy na pewno by nie było. No nie wiem co powiedzieć mam. Tak pytanie, tak. Nie wiem, Bartek, ty coś powiedz.
Nie wiem, nie wiem.
Musiałbym się zastanowić trochę.
Dobrego obiadu.
O.
Miłości.
No dużo rzeczy, dużo bardzo. I życie następnych pokoleń i wszystko. Pracę, pomoc.
Że są po prostu i trzeba je kochać, tak?
Tak jak kolega powiedział, zawdzięczamy im miłość.
I wierność.
No i to wszystko.
I trzeba obdarowywać je często kwiatami, coś słodkiego kupić może. No nie wiem, no co zawdzięczamy, no dużo rzeczy, nie?
Że po prostu są za obiadki, za wszystko, za miłość, którą nas obdarzają. No i pozdrawiam wszystkie piękne kobiety. <laughs>